No siema, drogi widzu, witam cię w repo. No i co? 28 poziom, tak jak widać. Muszę troszeczkę mikrofonik, jest za blisko. Rola Scout. Tu mamy jakieś HP, zjadłem to, co kupiliśmy w poprzednim odcineczku. Co za mapa? Jest gdzieś napisane? Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale ta mapa jest chyba całkiem przyjemna, z tego co pamiętam. Pa, już mamy miecza. Cyk, 11 koła, pozdro. O, wazon z prawej. Wazon. 6 koła wazon, nice. Fuck, już się bałem. A, już prawie mamy na checkpointa. I takie mapy to ja lubię. Clown, dobra. Okej. Dobra. Teraz zobaczymy, gdzie są potwory. Patrz, spawner. Hitman. No i co? Dobra, klauna chyba do wózka dajemy, co? Może go użyjemy? Nie wiem, zobaczymy. Szukamy najpierw... Drzwi tu otwierał? O, tak. 25, zostaw. Piątka. Pozdro. 3800. Ale tam jeszcze coś było chyba, co? Nie wiem. Ale tak mi się wydaje. Jest. Czy mogę cię udusić w kwasie? W kwasie nie, ale mogę cię wrzucić do dziury. Okej. Fuck. Dobra, muszę tu przyjechać tym wózkiem. 100 minuty.
O, i się rozbiło. Dobra, później się tu przejdzie wózkiem. Żeby złapać to gówno. O, spadło. Nice. Ile to jest warte? 30 koła. Nie, nie, nie. Nice. Tędy, nie? Nie. Nie, tędy też nie. Czekaj, kurwa, gdzie to było? Tędy też nie. Tędy. Od razu może naładujemy sobie tego dronika w końcu, po coś kupuję te kryształy. Dawaj no. Kwak, kwak, kwak. No szybciej. 53 tysiące. Okej. Okay. Nice. Czekajcie chwilę. Coś tu jeszcze mi pokazywało. A, prezencik. 6 koła? Z prezentu za 1500 tysiąca? To kozak. Ty, no to tu jest sporo. O fuck. Sporo tych fantów tutaj jest. Dobra. Standardzik, tak zwany. No fuck, ja tego nie zmieszczę, będę musiał to chyba przerzucać. To, żeby się nie rozbiło. Nice. I wsio. Dobra. Tam wiemy, gdzie jest mniej więcej drugi checkpoint, ale tu jeszcze nie odwiedziłem jakby tego. Dobra, już mi powinno złapać. Tak. Nice, 75 tysięcy. Ty, chyba, że się to się rozwaliło. Rozwaliło się. A nie, 40 koła. To git, no. Tam już znowu coś się zrespiło. A to ten szczur.
Można? Można. Denerwują mnie te drzwi. To był checkpoint chyba, nie pamiętam, czy z lewej, czy z prawej? Chyba tam, no. Nie, nie tu. O fuck, ale się bałem. Czekajcie, bo już tyle odkryłem. Teraz stąd przyszedłem. No tu. Mhm. Zmieszczę to w ogóle? O, ja chyba zrobię tak, że wyjmę sobie ten worek. Wrzucę sobie kulki. Worek zaniosę osobno chyba. Bo to chyba nie ma racji bytu inaczej. Dobra, w sumie zmieszczę ten worek. Co tam się dzieje? Dobra. Ty, tu się nafarmimy trochę siana, co? Jeszcze jakieś itemasy są. Mogę je wrzucić na farta. Elegancko. Ej. Z tymi wazonami mam problem generalnie. To co? Dziura. Łatwo jest strasznie rozbić. Dobra. Idziemy po resztę, nie? Ej. Co tu się dzieje? Gówno. Gówno. Dobra. King oko. Poszło sobie, poszło. Mhm.
Nie chcę mi się tego nieść, tak szczerze. Doniosek pewnie gówno z tego będzie. Wielkie to bez sensu jest imo. Ale ja nie wiem, czy ja już bym nie oddawał tego checkpointa. Ale dobra, wezmę sobie jeszcze te fanty stąd. Daj mi ten wózek tu bliżej. Okej. Dobra. O, wolę wziąć cały wózek takich itemów niż jeden za 3 koła, tak szczerze. Ten 5 koła jest warte? Co to jest? Nie chciałbym się tym zabić, tak szczerze. Miałem naładować drona i zapomniałem. 86 tysięcy już mamy, ty. 86 tysięcy. Gdzie ja wózek zostawiłem? Wziąłem potem wózek. What the shit? A ty... To. Lewo. Prawo. Okej. Ile mam na wózku w ogóle? 30, to będzie ponad 100K. Nice. Nice, nice. Gówno. W tych szafkach zazwyczaj jest gówno. O, 118 koła. Oddajemy. Duszek. O, w nowym update'cie linię dodali.
Worek 93 kanty. What the shit? What the shit? Ale zgarnęliśmy chyba wszystko mniej więcej. Takich tych lepszych itemasków na pewno. Tak naprawdę już jak mam tyle HP i tyle staminy, to już bardziej zabawa jest w tą grę. Ewentualnie co mnie może zabić, to ja siebie sam. I zazwyczaj to tak wygląda. Aha. No to nice. Ja no chyba tego nie będę stąd wyciągał. 7300. Zobaczymy, jak daleko jest checkpoint. Bo z tym będzie strasznie ciężko stąd wyjść. Jeszcze mam drona, tylko dwa paski. A zobaczcie, co się dzieje, nie? Jakiś fiut się zrespił. Blisko było. Jest checkpoint chyba. Co to? Dawaj. Czekaj. Nie. Uuu. 24 kanty. Kurwa, no niby nie jest daleko. Chciał to tu postawić. Wejdź. Dobra. No tak. O, coś czuję, że będzie ciężko. Muszę go stąd wydupcyć. Dron się kończy. No teraz wpadłem, jak nie chciałem. Końcówka drona. Nie.
To jest kurwa. No i nie dość, że ten... Fuck. Co ich się tu tyle narespiło? No dobra, mam prawie równoważnie tego. To straciłem. O fuck. Jeszcze jeden świr tu idzie. Masakra, z tych samych potworów to ja ze 100 koła będę miał zaraz. Ale kiedyś jak oglądałem gdzieś tam na YouTubie takie rzeczy, to ja myślę, kurwa. Też bym chciał je tak zabijać. 111. 111 kantów na wózku. Jeszcze mam 20 w tym. Na checkpoincie. To 28, tak? 28, no. Trzeci checkpoint. 132 koła, ty. To worek 100 koła będzie. 110, tak? O. Wszystkie potwory załatwiłem. Co były na mapie. 108 koła już mam w wózku, ty. What the shit? Pepper tu idzie, nie wiem, co to jest pepper. Dzieciak? Nie, oko. Myślałem, że umrze. Ale nie umarło.
Tam jest ostatni resp? Mi się wydaje. Chyba tu. Ta. Jeszcze nie byłem. Chyba cię? Jednego i drugiego? Dobra, dziura. Dobra, nic nie ma. Tu musi być, tak? Tak. Ty, takiego czegoś też nie widziałem. Ale patrzcie, jak wyczyściłem mapę, całą praktycznie. Nic nie ma już. Kostka Rubika, dobra. Zaraz ją weźmiemy. No nie, no nie zmieszczę. Jak ja złapałem ten wózek? Zmieszczę tej kostki, nie ma opcji. O. Też nic nie ma. A ty, a tam byłem? A, byłem. Tu jest kostka. Fajnie, bo ona się tak nie rozwala praktycznie. Potem będziemy musieli sobie załadować ten kryształ. A się bałem, że się przewrócę, tak szczerze. Strasznie się tego bałem. Ej, pokaż to. To jakieś mini fanty, ale... Czy jest to sens nieść? U góry nie byłem. Nie. Nie ma żadnych potworów. Ale i to u góry gówno będzie. To zawsze jest gówno. Puchar to dwa koła. Nie chcę mi się nawet tego nieść, tak szczerze. Dobra. Idziemy oddać checkpointa i lecimy.
Pamiętam, w którą stronę. Gdzieś tędy, nie? O. Ta. Pa, ile się ich narespiło. 190 kantów. Kryształ. Ty. Co jest kurwa, że nie ma tych kryształów? Stamina. Walimy na maksa te staminy, to wszystko. I HP, żeby mieć tego po 1000. I potem zajmiemy się innymi rzeczami. 105. Patelnia? A na chuj mi to patelnia. Co? Drunk gun. Co to robi? Gówno. Pocket card. My to chcemy? Nie, chyba. Chyba nie. Nieważne, nie było nic tego. Stamina na pewno. Wydupcymy sobie te staminy. Sprint speeda nie chcę, bo i tak już jestem za szybki. Ekstra jumpa jeszcze jednego? Ile mam? 9. To będziemy mieli 10. Już więcej nie będę brał ekstra jumpów. I stamina, tak? 170. Kurwa, zabraknie nam. Wyjebać tego ekstra jumpa. 38. Lipa, lipa. Dobra, zostawimy na później. No git. 24 minuty. Taki, mam nadzieję, wam pasuje wynik. Wydupcamy sobie to.
Ile zeszło? Dobra. No i dobra. Lecimy z następną mapką. Chociaż w sumie 25 minut. Ostatnio te odcinki były po 40. To może już skończymy? Może już skończymy. Dobra. To jak obejrzałeś do końca, zostaw łapę w górę, daj jakiegoś subika i napisz w komentarzu, czy ci się podobało. Esa.